Witamy Państwa na konferencji pomeczowej. Dziś Jeziorak Iława wygrywa 3-0 z GKS Mamry Giżycko. 13. kolejka czwartej ligi forBET. Przypomnę, że strategicznym sponsorem Jezioraka jest firma Energa. A teraz chcielibyśmy posłuchać spostrzeżeń obu trenerów po dzisiejszym meczu. Rozpoczynamy od trenera gości. To oczywiście Karol Lemecha, GKS Mamry Giżycko.
Przede wszystkim gratuluję trenerowi zwycięstwa. Uważam, że Jeziorak wygrał ten mecz zasłużenie. Był zespołem lepszym. Co do naszej gry, myślę, że brakowało troszeczkę jakości, brakowało pewnych elementów, żeby tutaj osiągnąć dobry rezultat. Wiedzieliśmy, że będziemy mieli swoje sytuacje i one były. Niestety brak skuteczności. No ale tych sytuacji było zbyt mało, tak jak powiedziałem, zbyt mało argumentów, zbyt mało jakości, żeby osiągnąć tutaj dobry rezultat. Gospodarze wygrali zasłużenie. Oczywiście walczyliśmy do końca, próbowaliśmy zmienić rezultat tego meczu. Natomiast czegoś zabrakło, tak? Mamy już któryś mecz z rzędu problem ze skutecznością. Tak jak powiedziałem na początku meczu, sam na sam Mateusza Skonieczny, niestety sytuacja niewykorzystana. A gospodarze konsekwentnie, lepsi w ataku pozycyjnym, mieli swoje argumenty i strzelili bramkę na 2-0. Wtedy już nie mieliśmy nic do stracenia, musieliśmy się otworzyć bardziej. W końcówce bramka na 3-0 i tak jak powiedziałem, zasłużone zwycięstwo. Dziękuję.
Mówił Karol Lemecha, GKS Mamry Giżycko. O wypowiedź poprosimy teraz trenera drużyny Jezioraka, pana Wojciecha Figurskiego.
Dziękuję trenerowi gości za gratulacje. No, przed meczem zdawaliśmy sobie sprawę, że gramy z bardzo dobrym zespołem, który w ostatnim czasie jest dosyć głębokim kryzysie i gdzieś na pewno ten ich potencjał nie oddaje tych ostatnich wyników. Natomiast no, też byliśmy świadomi tego, że przeciwnik będzie bardzo mocno zdeterminowany, bo tak naprawdę no, nie mieli nic do stracenia w dniu dzisiejszym. Wszystko, co dzisiaj by zrobili, to byłoby tylko na ich plus. Natomiast no, gdzieś ta porażka No myślę, że jakoś nam sprawiła, że przeciwnikowi już gdzieś trochę odjechaliśmy już w tabeli punktowo, natomiast no, cieszy mnie to, że to, nad czym pracowaliśmy cały tydzień, dzisiaj przyniosło efekt, bo pierwsze dwie bramki zdobyliśmy po naprawdę, no jak myślę, jak na ten poziom rozgrywkowy, po naprawdę przyjemnych, składnych akcjach, których no, gdzieś wiadomo, jak trenerzy gdzieś analizują mecze, to mówią, że tu błąd popełniłeś, tam błąd popełniłeś, natomiast no tutaj no myślę, że tutaj gdzieś defensywa drużyny gości za dużo w tych akcjach zbyt wiele więcej nie mogła zrobić, bo naprawdę rozegraliśmy perfekcyjnie i to mnie cieszy, że to, co robiliśmy w tygodniu, przełożyliśmy dzisiaj na to mecz. Kluczem do tego zwycięstwa uważam w dniu dzisiejszym była cierpliwość, bo spodziewaliśmy się, nie ukrywam, że gdzieś po obserwacjach drużyny przeciwnej w ostatnich kilku spotkaniach byliśmy świadomi, że prawdopodobnie zagrają gdzieś niskim pressingiem, będąc zorganizowanym na własnej połowie i czyhając na kontrataki, co się potwierdziło. I tak jak mówię, no tutaj kluczowa była cierpliwość, a też i aktywność na połowie przeciwnika, dużo ruchu bez piłki, dużo, dużo, dużo wyjścia na pozycję i to dzisiaj u nas funkcjonowało na solidnym poziomie. Myślę, że początek wyrównany, tutaj trener wspomniał, bardzo, bardzo ważna interwencja Jacka Malinowskiego przy no niemal no chyba stuprocentowej sytuacji Mateusza Skonieczki. Na szczęście no Jacek idealnie wyszedł i skrócił kąt i pomógł nam w tym momencie. No gdzieś no Jacek był tego świadomy, że dzisiaj będzie miał może mniej interwencji, ale kiedy już je będzie miał, to będzie musiał stanąć na wysokości zadania i cieszę się, że swój obowiązek wypełnił tak, jak tego od niego wszyscy oczekujemy. Natomiast no, od tej, myślę, 25, 30 minuty po tej sytuacji, o której wspomniałem gości, ta nasza przewaga już była coraz wyraźniejsza z każdą chwilą. Mieliśmy dużo sytuacji, dużo stałych fragmentów gry. Gdzieś też goście wybijali już piłkę z linii bramkowej, bodajże Paweł Adamiec też uratował swój zespół przed utratą bramki i ta nasza przewaga, myślę, była już od tej 30 minuty dosyć wyraźna i no tutaj na pewno bardzo, Bardzo cieszy fakt, że zdobyliśmy jeszcze tą bramkę przed przerwą, bo na pewno mogliśmy gdzieś nieco bardziej spokojniej wyjść na drugą połowę i trzymaliśmy gości z dala od naszej bramki. Tak naprawdę w tych sytuacji takich klarownych może drużyna gości nie miała. My dalej konsekwentnie graliśmy swoje, co przyniosło efekt w postaci dwóch bramek i kilku naprawdę dobrych sytuacji. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak się dzisiaj mój zespół zaprezentował. Zostały nam 4 mecze i zrobimy wszystko, żeby w nich zdobyć 12 punktów. Za dzień dzisiejszy gratulacje dla mojego zespołu.
Mówił Wojciech Figurski, grający trener Jezioraka, zdobywca ostatniej trzeciej dzisiaj bramki. Zapraszamy 2 listopada na spotkanie wyjazdowe. Jeziorak zagra w Horszach. Ponownie zespół zagości na stadionie przy ulicy Sienkiewicza 9 listopada. Dziś to już wszystko. Dziękujemy kibicom za naprawdę doskonały doping sportowy na trybunach. Przypominamy kolejne rozgrywki już za tydzień, 14. kolejka Ligi forBET. Dziękujemy Państwu, zapraszamy na kolejne zmagania piłkarzy Jezioraka już wkrótce.